Moi kochani, witamy Was bardzo serdecznie na drugiej części tematu ciąg arytmetyczny. Spróbujemy sobie zrobić takie zadanie. Wyznacz wzór ogólny ciągu arytmetycznego, gdzie A jeden wynosi trzy i R równa się pięć. I my już to pisaliśmy, pewne elementy, ale teraz zrobimy troszkę inaczej. Najpierw przepiszemy sobie A jeden. Najpierw w ogóle napiszemy sobie trójkę. Jaki będzie kolejny element, Ola?
Potem będzie osiem.
Napisz osiem. E, tutaj, o tutaj. osiem. Potem będzie trzynaście.
Osiem.
Do każdego elementu dodajecie pięć.
Trzynaście.
Potem osiemnaście i jeszcze jeden, dwadzieścia trzy, trzy kropki.
Osiemnaście. I potem dwadzieścia trzy. I potem
Trzy kropki. Na razie tak zostało.
potem dwadzieścia osiem.
Czyli zobaczcie, do każdego elementu dodaliśmy piątkę.
Potem trzy.
Do każdego elementu dodajecie piątkę i tak dalej, aż do nieskończoności. I teraz tak, czyli zobaczcie, możemy napisać, że A jeden równa się trzy, a A dwa to jest trzy plus ile piątek?
A dwa jest plus trzy.
Jedna piątka.
Wiem.
Jedna piątka. Dalej A trzy, ile dodajemy piątek?
Dwie?
Dwie. I moi drodzy, tak dalej. A cztery, ile dodajemy piątek?
To trzy.
Trzy.
A, a pięć to jest cztery piątki.
A A pięć to jest, moi drodzy, cztery piątki. I teraz zobaczcie, można, jeżeli tutaj postawię sobie A N wyraz, czyli ten wzór ogólny, zobaczcie, ile będę musiał, jak, jak ten wzór będzie wyglądał. Tu dam sobie takie trzy kropeczki, o. Czyli zobaczcie, na pewno będę miał na początku trójkę. No i teraz zobaczcie, jeżeli tutaj stoi piątka, to tutaj jest o jedną różnicę mniej. Jak tu stoi czwórka, to jest trójka, jak jest trójka, to jest dwójka, jak jest dwójka, to jest jedynka. Czyli tutaj będziecie mieli n odjąć jeden razy pięć, dlatego że ta liczba jest o jeden większa niż ta. No i teraz, gdybyśmy chcieli stworzyć wzór ogólny, z którego będziemy korzystać, no to on wygląda tak. A N to się równa A jeden dodać n odjąć jeden razy r. Czyli to jest wzór ogólny na ciąg arytmetyczny. I teraz spróbujmy sobie zrobić zadanie. Zadanie jest takie, znajdź A dziesięć, jeśli mamy takie dane. I Ola, spróbujmy skorzystać z tego wzoru. Napisz A dziesięć to się równa, o tutaj wysoko, A dziesięć równa się. I za A jeden wstawiasz trójkę, dodać i piszesz w nawiasie dziesięć odjąć jeden mhm, razy sześć.
Dobrze. Mhm. Równa się. Ile to będzie? Piszemy trójkę.
O tutaj.
Tak. Dodać. I teraz dziesięć odjąć jeden to dziewięć razy sześć to
Dziewięć. Dziewięć razy sześć to pięćdziesiąt cztery.
pięćdziesiąt cztery. Napisz pięćdziesiąt cztery. Mhm. Dobrze. No i to się równa pięćdziesiąt siedem.
Pięćdziesiąt jeden. Pięćdziesiąt siedem.
pięćdziesiąt siedem, tak, bo tutaj to jest wiadomo.
Myślę, że pięćdziesiąt jeden.
Dobrze. Bo to był w innym filmiku, było pięćdziesiąt jeden. Jak nagrywaliśmy inaczej. Dobrze, teraz tak. Teraz mamy tutaj. Zobaczmy, spróbujmy wstawić tutaj. Ja będę wstawiał, Ola, przesuń się. Czyli mamy tak. Zobaczmy, jakby tutaj było dalej. Mamy A cztery równa się i zobaczcie, wstawiamy sobie A jeden, dodać cztery odjąć jeden razy R równa się jeden. Teraz wstawiamy A osiem. A osiem równa się A jeden dodać osiem odjąć jeden razy R równa się siedem. Czyli zobaczcie, wstawiłem zamiast n czwórkę, ósemkę wstawiłem tutaj, bo nie mam A jeden i R. I teraz to jest nasz układ równań. Czyli mamy A jeden dodać trzy R równa się jeden i A jeden dodać siedem R równa się siedem. Ola, co możemy z tym zrobić? Możemy odjąć stronami. A jeden odjąć A jeden to zero, trzy odjąć siedem to minus cztery R i A jeden minus siedem, co?
Zero. No, minus cztery. Co? Co?
trzy minus siedem to minus cztery.
Hmm?
jeden odjąć siedem to minus sześć. Dzielimy na minus cztery, moi drodzy, czyli R równa się półtorej. Teraz liczymy do końca, czyli mamy A jeden dodać trzy razy półtorej równa się jeden, czyli A jeden y, dodać cztery i pół równa się tutaj jeden, czyli A jeden to będzie minus trzy i pół. O, tyle nam tutaj, tyle nam tutaj wyszło. Y, I teraz tak, co musimy zrobić dalej? Dalej, moi drodzy, musimy policzyć różnicę, musimy policzyć dziesiąty wyraz i zrobimy to tutaj. Czyli zobaczmy wspólnie. Ola, skoro mamy dziesiątkę, to teraz za A jeden wstawimy minus trzy i pół.
Wstawić?
Nie, ja już będę wstawiał. Dalej za n wstawimy dziesięć odjąć jeden i razy półtorej, tak.
Mhm. R.
Czyli mamy minus trzy i pół, dodać dziewięć razy półtorej, czyli mamy minus trzy i pół razy trzynaście i pół, znaczy plus trzynaście i pół, bo z tego jest trzynaście, czyli trzynaście i pół odjąć trzy i pół to jest dziesięć. I teraz to, że tu jest dziesięć, tu jest dziesięć, to jest zbieżność wyników. I teraz, które zadanie warto sobie przećwiczyć? Warto sobie przećwiczyć zadanie siedem dwadzieścia trzy na stronie, na stronie sto trzydziestej siódmej. No i teraz, moi drodzy, dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam na kolejne lekcje. Do usłyszenia.